Siemano, z tej strony WłOdAR, witam cię w kolejnym odcinku i dzisiaj pokażę ci mój nowy rekordzik. Tak, tak szybko, pobity, słuchajcie, no mamy nowy Warzone i ja w końcu czuję się jak ryba w wodzie, bo na blisko już na padach nie mają takiej przewagi, więc w końcu zacząłem wygrywać starcia magicznie. Na daleko znowu nie mam już tego ogromnego odrzutu wizualnego, więc no w końcu też można fragować. No i pojawiają się fajne gierki, tak? Także myślę, że 30 to kwestia czasu. No i słuchajcie, dzisiaj pokażę wam taki zestaw, który no nie jest już do końca aktualny, bo wleciał update. Jest tam MTZ Interceptor, czyli karabin wyborowy, który no jest takim, powiedzmy, starym DMR, tylko zdecydowanie wolniej strzela. No i generalnie nerf polega na tym, że zmniejszony jest damage za headshoty. W klatę, w inne strzela dokładnie tak samo jak przed nerfem. Także no różnica jest taka, że kiedyś się powalało na dwa headshoty, teraz na trzy headshoty. Ale możemy też strzelić na przykład dwa heady i w klatę, co nie? Także generalnie nie ma jakiejś tragedii dużej z tym nerfem i myślę, że ta broń dalej będzie mocna. No i druga broń na blisko, użyłem sobie tutaj BAS B, zbudowany właśnie na taki krótki dystans. No wcześniej time to kill było tam około 550 ms, także był to lepszy niż jakikolwiek w ogóle PM. Natomiast aktualnie jest to 660 około, więc no jest już, powiem tak, gorszy niż tam parę PM-ów dosłownie, ale nadal bardzo podobny, więc no myślę, że nadal może to być dobry wybór na przykład do snajperki, tak? Jako karabin, który no właśnie nie ma spadku damage'a tam po piątym, spadku time to killa po piątym metrze, co nie? Bo jednak BAS B, no jako karabin szturmowy, karabin bojowy, przepraszam, ma ten zasięg zdecydowanie większy, więc no polecam sobie chociażby przetestować, zobaczyć po tym update'cie, czy te bronie nadal siekają. Ja też na pewno sobie je przetestuję, no ale co, w międzyczasie obczajcie sobie te buildy, no i obczajcie ten gameplay przemocarny. Miłego oglądania.
Pływa sobie. O, dostał pod mostem.
Na hałku dwóch. Jeden powalony, drugi krak. Kompletny zero ma.
Okej.
Twój sojusznik trafił do gułagu.
Tam bliżej ciebie.
Będzie walczyć o szansę na
Walony jeden. Dobra, nice.
Gulak.
Sojusznik wraca do strefy walk.
Chodźcie na ten.
Daj może temu.
Hawkowi mogę dać, no.
No tak.
Zaznaczam ci tu.
Znalazłem łupy.
Idziemy na loading.
Dobra gierka, dobra gierka.
No jeszcze nie ma, ale na sklep możemy iść. No, dla mnie sztos gierka. Czy ten Striker 9 jak się znajdzie na początku? Kurde, miodzie. Albo zwykły Striker nawet. No, na samym starcie jak się znajdzie, to jest naprawdę miodzie.
Nie, nie.
Mam trochę kasy.
Macie kewy jakieś?
Zrzut uzbrojenia zaraz
Tak, mam dużo. To
Mam tu
będzie.
jest skrzynka z
ulepszenie.
O, dajcie mi drugą.
ammo i radar.
Dajcie mi od razu na drugie życie.
A gdzie jest drop? A, jeszcze nie jest.
To już leci.
Zbliża się sojuszniczy zrzut uzbrojenia.
Jest drop jeszcze jeden.
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
No nie widzę typów.
To co to?
No tam mam BAS B i ten MTZ.
A dasz mi te pistolki?
Amo daję.
Nie wziąłem pistolków.
Pałkowina. Pałkowina, dasz mi pistolet?
Tak.
Trzeba ekspić.
Renetti, tak?
Tak. Czemu już nie używacie ich?
Nie, ten BAS B nawet to całkiem spoko. Ale ten, no ja po prostu szukam czegoś na film. A Hawk to nie wiem.
O, kontroluję jakoś.
Znaczy, no ten BAS B też nie jest zły, powiem ci, dobrze się z tym strzela. Wiesz, na odległość przynajmniej coś już strzela, a z tym Renetti to kompletnie nie.
Mhm.
Potrzebuję kewy.
Mina kasetowa poszła.
To jest skrzynka za moja, ja nie mam miejsca na nie.
Mam tu ulepszenie polowe.
Albo dam ci kewy, zostawię tutaj.
Zbliża się chmura gazu.
Znalazłem pancerz.
Ty, no gdzie są typy?
Cele ze zleceń zidentyfikowane.
Plecy.
Plecy,
O!
Strzelać bez rozkazu.
wykupił.
Na straż widziałem, jeden biegnie.
No loci, to kupili tam.
Ruszajcie do bezpiecznej strefy.
Ziomek na loading.
Na dropa ląduje.
Wróg się desantuje, patrzcie w górę.
Leci blisko jest.
Ty, gdzie on?
Jakie gówno, ty.
Cel główny osiągnięty. Cele wyeliminowane.
Tam znowu go wykupili chyba.
A i na stację rotowali, jeden był na stacji.
Cel oznaczony, możecie walić.
Tu łucznik 3-1. Cel namierzony. Rozpoczynam ostrzał.
To jest ty.
O lol.
Powaliłeś tego?
Ja na lotem jakiegoś zabiłem. Gdzieś tu u mnie strzela. Nice.
Ej, plecy.
Grzybek użył. Gdzieś na straży.
Ej, co? Ja nie mogę trafić w tym nic. I jasna cholera.
No to jest... Trzeba się nauczyć, ja też nie mogłem na początku nic trafić.
Co się dzieje? Tak mnie wkurza, że nie mogę dokładnie tej samej czułości wziąć z CS-a. I ja takie problemy z tym aimem.
Kiedyś widziałem kalkulator pod to.
Ale ten kalkulator wziąłem i jakoś nie oddają. Dalej takie misy robisz, to szok.
Sojuszniczy zwiat nad nami.
Zrozumiano.
Oj, plecy.
BSP na miejscu. Rozpoczynam zwiat.
Od strefy.
Tak.
Oni się tam strzelają ze sobą.
Jeden u mnie jest, o.
Ej, pode mną jeden.
BSP ma mało paliwa. Wraca do bazy.
No nie, no WłOdAR na blisko podleciał i wszystkich zabrał.
Jeden, jeszcze jeden.
No bo właśnie wiedziałem, że jak na daleko pójdę, to mi zabierzecie wszystkich, ale i tak nie wszystkich, bo powaliłem dwóch, a dostałem jednego fraga tylko.
Ja nie. Teamplay, teamplay, teamplay.
No wiedziałem, że mnie osłaniacie z tyłu, nie?
<laughs> Dobra, dobra, narracja się zmieniła.
Hehe. <laughs> Nie no, bo co innego jak jeden zostaje z tyłu, a jak dwóch jest z tyłu. To co, ja mam też z tyłu? No i fraga nie dostałem, no co jest?
No jak?
Pewnie się podniósł i go strefa zabiła.
O, kakao.
Zbliża się chmura gazu, bezpieczna strefa przeniesiona.
<laughs> No czy bezpad wręcz.
Ok, czy co musisz?
Nie wiem, słychać jakieś strzały, ale daleko, nie? O nie, widać tam w wodzie się strzelają. Albo nie?
Tam.
O kurde. Dawajcie. Sporo.
Wszyscy na tych pieprzonych dachach.
No, tutaj to ciężko.
To niestety się gra tutaj.
Nie, oni nie są na dachu.
Chmura gazu.
To na dole.
I oni mają ornetty jakieś. Idzie ze mną w Wodi?
Idę, idę.
Otwórz drzwi tam stuna.
Oto strzałem!
Inne teamy strzelają obok.
Ej, na blisko, na blisko.
I podjeżdżają.
No i tym to można klepać, kurwa.
Nice.
A nie jakieś kurwa rewolwery śmieszne. Ej, tu helka w ogóle na dachu.
No jest, a możemy po BSP iść jeszcze, tu mamy sklep. Dawaj, Hałku, podejdziemy na ten sklepik.
Ej, tu nikogo nie ma na tej helce niby.
Mam trochę kasy.
Patrz, strzelają przed nami.
Dawaj trójka, tam.
Ruszam tutaj.
Yeah.
I ląduje jeszcze typ. No kurde.
A!
Tam wodą przepływa chyba ktoś.
Ze mną jeden.
Gdzieś od Hałka.
Widzę wroga.
Plecy mnie bije, jeden powalony.
Ten live tam jest. Krakon jest. Na tapa. No nie.
Twój kompan trafił do gułagu. Jeśli przetrwa, wróci do walki.
Widzę wroga.
No nie mam mamo. A X to wyparował w ogóle.
A, niszczę ich.
I X czemu Hałka zagrałeś?
Nie, bo jak ja z wami latam, to kili nie mam, a tutaj kile same przychodzą do mnie.
No bo ty broni nie miałeś wtedy, ale już masz.
No, teraz się gra.
Family friendly jest, nie pamiętasz?
Kurwa, to ładnie przecież.
A.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Ja usłyszałem.
Twój sojusznik
No właśnie.
Sorry.
wraca do walki.
To ty słuchaj uchem, a nie brzuchem.
Skrzynię z zaopatrzeniem
Nie wiem, czy algorytm też tak dobrze usłyszy.
Dobra, gdzie są jakieś ludzie?
No Robert.
Wiadomo.
No widzisz, sami, tak to bywa, no.
Tutaj? Ale te dachy same wysokie zostały, no ja pierdziule.
Nie każdy.
Co to ma być? Tyle ludzi jeszcze, a wszyscy na dachach pewnie skampieni. I trzeba jakiś dach zająć najwyższy sobie. Najlepiej. Ej, przede mną typ ląduje.
Snajper tutaj.
Ale poszli na strefę, nie? Wzięli sobie najgorszą możliwą pozycję.
Kurna, ja teraz się czuję niezniszczalny z tymi ranetami. Przede mną dwóch. No dobra, ale to mi się nie podoba ta broń.
Która?
Snajperska.
MTZ? Się musisz nauczyć, stary.
Jak mnie bije, pomocy.
On mnie niszczy.
Lewa cię podjeżdża, lewa cię podjeżdża.
Wjeżdżam na górę. Wywalone on.
Tracicie teren, ruchy!
Wjeżdżam sobie. Uciekam od nich. On jest za mocny.
Ja szedłem ci pomóc.
A, no to pomóż.
No teraz jak oni biadą za tobą zaraz linką.
No to niech wjeżdżają.
Uwaga, wasz towarzyszy poza bezpieczną strefą.
I są w środku chyba.
Na pewno?
Nie wiem, jadę linką do góry. I są na...
Gdzie ty dostajesz?
Nie mam kewów. Od snajpę na daleko.
Chcesz kawę?
Trajka nie gra do 22:30.
Masz. Rzuciłem.
Może jeszcze jeden.
Wjechał linką, wjechał linką!
Ej, wjechał linką! Nie wierzę.
Drugi wjechał, drugi wjechał.
Czekaj.
Gonią mnie.
No pomóż! Hał, gdzie ty jesteś?
No z typem się bije!
Twój sojusznik trafił do gułagu.
Zleciałeś na dół, czy co?
Będzie walczyć o szansę na powrót.
Nie, na schodach byłem.
Kurwa, przecież dwóch tam biłem.
Relokacja fajnie, no tylko, że tylko przez minutę jeszcze ważna.
Nie no, jaki pech, ja akurat zaskoczyłem przez przypadek i kurwa wjechali idealnie. Ja pierdzielę.
Kurde.
Zabij kogoś, żebym do gułagu wysłać go.
Moment. No o ile miał gułag w ogóle?
No nikt. Kurna mać.
Czyli chyba już nie miał.
O, mam kogoś. Zyskasz kolejną szansę, jeśli przegrasz tą walkę. Let's go. Czy mogę przegrać?
No. No to wychodzi.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierza.
Wchodzi po schodach do góry.
Gułag zamknięty.
No.
Tam linka jest kolejna.
Aha, on się tak skampił, śmierdziel.
Potrzebuję pocisków dużego kalibru.
Zrzut uzbrojenia zaraz będzie.
Położył się. Ej, no i... A gdzie? A, dobra.
Twój sojusznik trafił do gułagu. Musi przetrwać, by wrócić do walki.
No i wygrałem.
Sojusznik wraca do strefy walki.
Zabiłeś kogoś tam?
Co?
Jakieś brońki ładne, coś?
Ja nie wiem, co oni mieli.
Znalazłem pancerz.
Tu coś zabiłem, tu coś zabiłem.
Znalazłem pancerz.
Jeszcze tam na schodach coś zabiłem.
Ruszam tutaj.
Zbliża się do was chmura gazu.
Snajper coś się bije.
Snajper wali.
Zalecam dotarcie do bezpiecznej strefy.
Ale skąd w ogóle nie wiadomo.
Sporo drogi przed wami.
Ale miał syf, to jakiś gułagowiec był.
Widzę wroga.
A tam trzech typów mówiłem ci.
Lewy dach, lewy dach.
O.
Na baju, dach. Jakieś żuki.
Kurde, on tam. Daleko.
Prawa ci tupie.
Tam słyszałem, ale...
Mhm. Aj. I snajperzy z przodu, kolejna ekipa podjeżdża. Od czerwonego.
I plecy, plecy masz, WłOdAR, dwóch.
Okej.
O, to Marka.
Dzięki.
Sojuszniczy zwiat nad nami.
Zrozumiano. BSP na miejscu. Rozpoczynam zwiat.
<clears throat>
Ja zrzuci kupimy?
Jest jeszcze 24 wrogów. Zabić wszystkich.
Też to masz hajs.
Trochę kasy.
Tu ziomek leży na skale.
Powalony on jest.
Lecę go dobić.
Daj zrzut tutaj gdzieś przed nami. Szybko leć zrzuciku.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Ziomek pikuje na was. Dobra, poleciał dalej. Kewę daję.
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Na burgerze, co?
Macie jakieś ammo?
Rzucam.
Mam tu amunicję.
No tu. Nie no. 1-0 ma.
Ile powalone?
Plecy wyszedł.
Tu jest. Dobra. Za tobą jeden, bo domku, domek za tobą, domek za tobą, domek za tobą. W środku był.
Jestem pod ostrzałem.
Zbliża się chmura gazu.
On gdzieś tu jest w tym burgerze. Tu
Piekło nie jest ci
Ruszcie do
nie idzie.
pisane.
bezpiecznej strefy.
Jeszcze.
Krono tam jest, to do prawej.
Nad wami gdzieś są ziomki, bo dają tak.
Tak. Podchodzimy na tych? Pod nami? Ej, w garażu.
No, moment.
Pobity jeden. Co?
Walczcie dalej.
Jakaś mina dostałem.
Tylko ty. Dobrą robotę.
Co? A to trzy miny były.
Cel został zabity.
Aha.
Taka zatuwa.
Leci do was zrzut lotniczy.
Góra masz, na górze masz. Dwóch przynajmniej.
Snajper tutaj.
Już tylko czwórka. Pełne skupienie.
Potrzebuję pocisków dużego kalibru.
Tracicie teren, ruchy!
Do lewej.
Trzech, trzech. O nie.
Poszedł go podnieść do lewej.
Nie! Tak blisko.
Przetrwało mniej niż 5. Następnym razem to będzie nasze.
Tak blisko 30. Ajajajajaj.